Nie chcę komentować, ponieważ ludzie sobie to sami powinni, tak jak po prostu z każdym dziełem sztuki jest, my to odczuwamy i nie potrzebujemy komentarza.
Znajdujemy się w Londynie pod Muzeum Tate Modern. W tym odcinku dowiecie się, kim była Magdalena Abakanowicz, dlaczego zorganizowano jej indywidualną wystawę w jednym z najważniejszych muzeów na świecie, a także dlaczego ta wystawa prawdopodobnie zupełnie by się jej nie spodobała. Zaczynamy!
Ja jestem w gruncie rzeczy egoistą, jak każdy twórca. Prawda? Czyli zapatrzona w siebie, chcąca się dowiedzieć od siebie.
Mówi się, że jest ona jedną z naszych najbardziej znanych artystek na świecie. Reprezentowała Polskę na Biennale w Wenecji, znajduje się w wielu prestiżowych kolekcjach, między innymi MoMA w Nowym Jorku i jeszcze zorganizowano jej teraz wielką indywidualną wystawę w Tate w Londynie. Czemu jednak tak się dzieje? Czemu akurat ona osiągnęła tak wielki sukces? Kiedy Magdalena Abakanowicz zaczynała zajmować się sztuką, to znaczy mniej więcej w latach pięćdziesiątych, tkanina w całości była przynależna sztuce użytkowej. Co prawda były różne pałace i muzea, które miały duże zbiory gobelinów i arrasów, ale to wszystko były formy, że tak to ujmę, podległe architekturze, nastawione przede wszystkim na wystrój wnętrz. Ważne w nich było nie to, z czego są zrobione, tylko raczej co przedstawiają. I na tym właśnie polegała wielka zmiana, która wydarzyła się w latach sześćdziesiątych i którą zapoczątkowała między innymi Magdalena Abakanowicz. To znaczy wzięła tę dobrze znaną formę gobelinu i dodała do niego trzeci wymiar. Tak jakby uwolniła ten gobelin od konieczności opowiadania historii i pozwoliła mu przemawiać własnym językiem. To była Abakanowicz, ale to było też kilkoro innych artystów oraz artystek. Zaczęli oni mieszać ze sobą różne materiały, między innymi sizal, bawełnę, włosie końskie, sznury i wykorzystywali je już nie po to, żeby opowiadać konkretne historie, tylko raczej, żeby przemawiać do widza bogactwem form, faktur, barw. To była jednak dopiero połowa drogi do prawdziwej rewolucji, która za moment miała się wydarzyć. Co zrobiła Abakanowicz? Wzięła te swoje miękkie formy rzeźbiarskie i podwiesiła je pod sufitem. Genialne w swojej prostocie. Nagle te prace tak jakby ożyły, zaczęły reagować na nasze ruchy, zapraszać do interakcji. Miały jakąś swoją taką przedziwną wewnętrzną biologię, która fascynowała. Były na tyle rewolucyjne, że nie było jeszcze nawet dla nich określenia. Dlatego od nazwiska artystki stały się po prostu Abakanami. Skoro już trochę dowiedzieliście się o Magdalenie Abakanowicz i jej twórczości, pora przejść do głównej części tego odcinka, czyli podróży do Londynu na jej indywidualną wystawę w Tate.
Jakby ktoś zapomniał, Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej, dlatego teraz trzeba przechodzić dodatkową kontrolę graniczną. Tylko dwadzieścia minut opóźnienia, nie jest źle. No dobra, dotarliśmy w końcu do Londynu, na Heathrow. Zanim pójdziemy zobaczyć wystawę Magdaleny Abakanowicz w Tate, chciałem trochę pokręcić się po mieście. Jest ze mną Kinga, którą możecie kojarzyć z odcinka Solo Show z Nowego Jorku. Znajdujemy się na Trafalgar Square, obok jednego z najważniejszych miejsc w Londynie dla sztuki publicznej, czyli takiej, która występuje poza muzeami i poza galeriami, tylko w przestrzeni miejskiej. Jest to tak zwany czwarty cokół, który pełni rolę galerii sztuki na otwartym powietrzu. Co dwa lata inny artysta albo artystka przygotowuje projekt specjalnie z myślą o tym miejscu. Bardzo ważny moment. Nigdy jeszcze w Londynie nie jadłem fish and chips i właśnie się to zmieni. To nie dla nas. Chyba już widzę nasze dwie porcje. Wciąż nie nasze. Thank you. Pierwszy kęs fish and chips w Londynie.
Bardzo dobre.
Bardzo dobre? Nie wyglądasz, jakby było bardzo dobre. sześć na dziesięć. No dobra, z sosem siedem na dziesięć. Przemieszczamy się teraz do Barbican Center, czyli jednego z największych centrów kulturalnych w Europie. Znajduje się tutaj sala koncertowa, teatr, kino i galeria sztuki. Wszystko wewnątrz imponującej, brutalistycznej bryły.
Chyba się oparzyłam.
No dobra, pora chyba w końcu ruszać w kierunku wystawy Magdaleny Abakanowicz. Ewidentnie w Tate bardzo lubią brzozy. Czuję się jak wzorowy student. Jest dziewiąta pięćdziesiąt, Tate otwiera się za dziesięć minut, a ja już jestem przed wejściem. Skoro mamy chwilę, wróćmy jeszcze na moment do historii Abakanowicz. Abakany, jak wspominałem, zapewniły artystce gigantyczną popularność, ale bardzo szybko stały się też obciążeniem. Jak sama stwierdziła, abakany przyniosły mi sławę światową, ale obciążyły sobą jak grzechem, do którego nie wolno się przyznać, bowiem uprawianie tkactwa zamyka drzwi do świata sztuki. Stwierdzenie to może brzmieć dość kuriozalnie, przecież to właśnie dzięki abakanom zyskała rozpoznawalność. Trochę światła na tę wypowiedź rzuca sytuacja z Biennale w São Paulo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym. Tę wystawę podaje się często jako jeden z pierwszych takich dużych międzynarodowych sukcesów artystki, gdyż została tam dostrzeżona i wyróżniona. Rzadko jednak wspomina się, że jej prace były tam prezentowane nie w kategorii po prostu sztuka, lecz w kategorii sztuki stosowane.
Taka sytuacja zdarzała się bardzo często i coraz bardziej drażniła Abakanowicz, która chciała zaistnieć w artystycznym mainstreamie. Prawdopodobnie dlatego właśnie zaczęła ograniczać pracę z tkaniną i zajęła się bardziej klasyczną rzeźbą figuratywną. Stworzyła wtedy między innymi plecy wykonane z płótna workowego i żywicy, tłumy, realizację Nierozpoznani na Cytadeli w Poznaniu albo Agorę w Chicago. Wszystkie te prace rządzą się regułą serii. W ramach jednego zestawu prac występuje zwielokrotnienie tego samego kształtu i utrzymanie jednej monochromatycznej tonacji. Wszystkie te prace odzwierciedlają też podobną refleksję na temat kondycji człowieka, jego anonimowości i zagubienia w tłumie. Takich prac nie zobaczymy jednak na londyńskiej wystawie w Tate. Jesteśmy na wystawie Magdaleny Abakanowicz. Dotarliśmy. Ekspozycja zaczyna się dość tradycyjnie. Oglądamy początki twórczej drogi Abakanowicz, czyli malarstwo na tkaninie oraz gobeliny, które jednak wciąż są jeszcze dwuwymiarowe. Jest to jednak w pewnym sensie tylko wprowadzenie do głównej części wystawy. Stanowią ją dwie gigantyczne sale Tate, w którym abakany niemal dosłownie wybuchają w przestrzeni. To nie jest wybór konkretnych, najciekawszych prac Abakanowicz, lecz cała ich konstelacja, labirynt, las, w którym człowiek chce się cały zanurzyć i zgubić. Taki sposób ekspozycji jest w całości zgodny z intencjami artystki, która od lat sześćdziesiątych komponowała abakany w taki właśnie sposób, zagęszczając je, zestawiając ze sobą, ustawiając je w relacji do siebie i do przestrzeni. Jest jednak jedna konkretna rzecz, która wyróżnia tę wystawę spośród innych pokazów prac Abakanowicz, a także w ogóle innych wystaw w Tate. Londyńskie muzeum słynie bowiem z dużych, chronologicznie ułożonych ekspozycji nie pomijających żadnych etapów w dorobku artystów. W tym jednak wypadku na wspomnianych Abakanach i latach sześćdziesiątych wystawa się generalnie kończy. Oprócz pojedynczych wyjątków nie znajdziemy tutaj późniejszych figuratywnych prac artystki. Właśnie to miałem na myśli, wspominając, że wystawa w Tate mogłaby się Abakanowicz nie spodobać. Jak pisze Karol Sienkiewicz w swojej recenzji dla Dwutygodnika, przechodząc od połowy lat siedemdziesiątych w stronę bardziej tradycyjnej rzeźby i figuracji, Abakanowicz przyjmowała stanowisko coraz bardziej konserwatywne, wręcz nudne. No właśnie, te późniejsze prace wydają się o wiele bardziej dosłowne i bezpośrednie. To, czym urzekają do dzisiaj Abakany, to jest taka ich wewnętrzna nienachalność, otwartość na bardzo różne interpretacje, a także, i to chyba najważniejsze, rewolucyjność, bo w czasie, kiedy powstawały, były absolutnie pionierskie, czego już tak jakby o tych późniejszych pracach nie można powiedzieć. Dajcie znać w komentarzach, co wy na ten temat uważacie i czy zgadzacie się z decyzją kuratorek, żeby nie pokazać późniejszych figuratywnych prac Abakanowicz. Co do mnie, to dawno żadna wystawa nie zrobiła na mnie tak ogromnego wrażenia i każdemu, kto ma szansę i możliwość odwiedzenia Londynu w najbliższym czasie, polecam wybrać się do Tate i zobaczyć ekspozycję Magdaleny Abakanowicz. A na sam koniec zostawiliśmy dla Was zlot małych, puszystych piesków.
Zupełnym przypadkiem, idąc po Hyde Parku do galerii Serpentine, trafiliśmy na zlot Pomeranianów, który odbywa się w tym miejscu zawsze w pierwszy weekend miesiąca. Koniec!